W wielu zielonoświątkowych zgromadzeniach można zobaczyć bardzo żywiołowe zachowania. Ludzie krzyczą, klaszczą, biegają po sali, czasem się tarzają po ziemi, płaczą lub śmieją się na granicy histerii. To wszystko nazywają byciem napełnionym Duchem Świętym albo zanurzeniem w Bożą obecność. Biblia mówi, że mamy być trzeźwi, rozważni i pełnić służbę z odpowiedzialnością, a nie pozwalać sobie na zachowania, które przypominają teatr emocji. Te gwałtowne manifestacje często nie wynikają z działania Ducha Bożego, lecz z nacisku otoczenia, emocji albo, co najgorsze, z duchów, które nie pochodzą od Boga. Problem zielonoświątkowców to nie tylko to, co robią, ale też w co wierzą. Wiele z ich wierzeń stoi w sprzeczności z tym, co mówi Biblia. Przykładowo, Trójca jako taka nie jest wprost opisana w Piśmie, a Jezus sam mówił, że Ojciec jest większy od Niego. Wierzą w nieśmiertelną duszę, choć Pismo uczy, że dusza, która grzeszy, umiera. Wierzą też w piekło pełne wiecznych mąk, podczas gdy Biblia mówi o drugiej śmierci. Paweł ostrzegał, że przyjdzie czas, kiedy ludzie nie będą chcieli słuchać prawdziwej nauki, lecz będą wybierać to, co im odpowiada, a w efekcie zbiorą sobie nauczycieli, którzy potwierdzą ich błędy. Duch Święty działa tylko wtedy, gdy opieramy się na prawdziwym Słowie Bożym, a nie na emocjach czy ludzkich tradycjach. Nie ma mowy o tym, by Bóg dawał swoją moc osobom głoszącym nauki sprzeczne z Biblią. W Dziejach Apostolskich widzimy, że moc Ducha objawiała się przez ludzi, którzy wierzyli w jednego Boga i uznawali Jezusa jako Mesjasza. Galacjan 1:8 mówi jasno, że nawet gdyby anioł z nieba głosił inną Ewangelię, powinien być odrzucony. Prawdziwa moc i uzdrowienia były udzielane ludziom wierzącym w prawdziwego Boga, którzy mieli czystą i prostą wiarę. Apostołowie głosili prawdę o Jezusie, a nie filozoficzne teorie. Podsumowując, gwałtowne, histeryczne zachowania nie mają nic wspólnego z Duchem Świętym. Kto nie zna prawdziwego Boga i Jego nauki, ten nie otrzyma Jego mocy. Te manifestacje to duchowe zwiedzenie, które może prowadzić do duchowej zguby. Drugi list do Tesaloniczan ostrzega, że zły będzie działał mocą szatana, znakami i fałszywymi cudami, aby zwieść ludzi. Dziękuję za uwagę, to tylko krótki wstęp. Zachęcam do obejrzenia pełnego wykładu zamieszczonego poniżej, gdzie temat jest omówiony dużo dokładniej.